Witam Was bardzo serdecznie w czwartym etapie Zagrajmy w Rune Underworld Ruins at Sigmundr. A nie, tu nie w dół, tylko w górę musimy płynąć. Bo przyszliśmy z dołu. No, tego nie lubię, tych języków. Jak będę ich omijał jak najwięcej. A kraby będę rozwalał z buławy. O, złapał mnie, tak jak mówiłem. I wyrzucają do góry. No jak mówiłem, właśnie potrafią złapać. O, kraby. Rozjebałem ich. Ha. O, tam jest jaszczurka, to możemy się pożywić. No, właśnie zjadłem jaszczurkę. Kolejna jaszczurka. Jeszcze jedna. Niektóre trzeba rozwalać. O, właśnie. Nie wszystkie. Też trzeba w odpowiednim momencie ciąć mieczem. Te, które będą mi przeszkadzać na drodze, to je będę zabijał, te języki. A wspinamy się na linę klawiszem, który odpowiada za skok. A enterem się puszczamy. Tylko musimy odpowiednio wysoko się wspiąć, żeby nie spaść. A spaść tam, gdzie powinniśmy. O. W odpowiednim momencie trzeba walnąć.
Haha, po krabie. A, tu będzie spotkanie z tym. Z Odynem. To chyba nic wielkiego nie ma w tej hali. A tu mamy ten miecz. Nic tu więcej nie ma takiego. To idziemy do tej ruiny tutaj. Odyn coś będzie do nas mówił.
Hear me, son of Jarl. I am Odin, and know that it is the Allfather himself who has saved you from certain death.
Słuchaj mnie, synu Jarla, jestem Odyn.
You seek vengeance upon Conrak, and I have granted you this chance.
Szukasz zemsty na Konraku, a ja ci to zagwarantuję.
Your journey through the underworld will be rife with danger, and you must arm yourself against the creatures that dwell within these caverns.
Podróż będzie pełna niebezpieczeństw przez te jaskinie i piekło.
But when next you breathe the open air, you will stand outside the fortress defiled by the betrayer, the city of Thorstadt.
Do Thorstadt właśnie.
Good journey, warrior, and do not squander this opportunity.
Dobrej podróży, wojowniku. Rozwali mi przejście. Aha. Kilka takich scenek będzie w grze. Tu chyba będzie koniec poziomu, coś mi się zdaje. Shit, krab. Haha, po tobie, skurwysynu. Albo jeszcze nie jest koniec poziomu. O ty, sukinsynu, chciałaś mnie uszczypnąć? Nie udało ci się. A lepiej sobie quick save'a zapiszę. Albo się złaziło tutaj jeszcze na dół, raczej nie. Fajne są te roślinki. Tu chyba się jeszcze wskakiwało. O, tu musimy zmienić na miecz, żeby zabić ten język. O, o, tu jest kolejny język, ale możemy go ominąć.
Gdzie jest dalsze przejście? Albo w dół. Na pewno w dół. Po co ja idę do góry? Albo po prostu do wody wskoczyć, uważając na te meduzy. To nic, że się zraniłem bardzo mocno, ale... O kurwa, skrap. Już go nie ma. Czekaj, jak tu się wchodziło? O, tu się chyba trzeba było wspiąć, o. A, to tam trzeba iść, a ja wchodzę tam, gdzie nie trzeba. No jasne. Krabik. I to dwa. <laughs> Nie ma już. To jest tak ciemno w grze. Jaszczurka. O, kolejna. Słychać ich właśnie odgłosy. To już wiadomo, że będzie gdzieś jaszczurka. To chyba będzie koniec poziomu. Także do zobaczenia w następnym odcinku.